Witam wszystkich. Dzisiaj będę robić mini wędzarnię w bardzo prosty sposób, naprawdę prosty. Parę słów na temat wędzenia, naprawdę kilka słów. Co to jest wędzenie? Palimy jak jest jakieś tam drewno, z ręki, będzie dym i wędzimy to, co chcemy. Ewentualnie w trakcie wędzenia możemy też gotować to, co chcemy wędzić. To znaczy są dwa sposoby wędzenia. Na zimno i na ciepło. Na zimno powoli, powoli, niska temperatura. Na ciepło wysoka, wyższa temperatura, bez szczegółów i e, krócej, szybciej. Są różne sposoby domowe, żeby robić wędzarnię, ale widziałem, że zawsze trzeba coś kupić, wiercić i tak dalej. To jest bardzo, bardzo prosty sposób, więc polecam. Wiadomo, jak chcecie profesjonalnie wędzić i często, no to trzeba kupić wędzarnię albo zrobić porządną wędzarnię. Ale jak chcecie od czasu do czasu, no to możecie obejrzeć ten film. Naprawdę to jest prosta robota. No i efekt jest. Małe podsumowanie, taki schemat. Na zimno mamy z jednej strony zrębki i z drugiej jedzenie daleko, więc jest taka rurka, powiedzmy, przez rurkę idzie dym, ale ciepło od zrębków nie piecze jedzenia. Na ciepło mamy zrębki blisko tego jedzenia, więc do jedzenia idzie i dym, i ciepło, więc jednocześnie wędzimy i pieczemy. My dzisiaj chcemy na ciepło. Mamy garnek, dajemy folię aluminiową, żeby chronić garnek. Dajemy też pod jedzeniem taką foremkę aluminiową, żeby zbierać tłuszcz od jedzenia i zrębki. Tak mało po prostu. Potrzebna kratka. Ja mam taką. Wiadomo, ta wędzarnia jest bardzo mała, zmieści się mało jedzenia, ale po prostu ja chciałem pokazać, jak się robi. Tu dajemy jedzenie I tyle. Wiadomo, potrzebna, potrzebna pokrywka, najlepiej z dziurą, żeby dym mógł uciec po prostu z garnka. Więc grzejemy na wolnym ogniu. Trzeba trochę poczekać, ale pojawi się dym. Robimy próbę. Będziemy wędzić szynkę. Zwykłą szynkę. Jak długo? Zależy od Was, od Waszego gustu, od wielkości jedzenia do wędzenia. Ja nie lubię rzeczy za bardzo wędzonych, więc będę wędzić po prostu parę minut. Wiadomo, przykrywamy. W opisie filmu zostawię Wam link, gdzie kupić na stronie Amazon, Amazon żrębki. Ok, przypominam subskrybować kanał, jeśli lubicie moje przepisy, a ja przygotuję taką prostą, ale pyszną kanapkę. Do zobaczenia. Widzimy się niedługo, bo mam już przygotowane następne fajne filmy. Ok?